Dobra, no to yy, teraz ile powtórzeń na masę, ile na redukcję? Ogólnie oczywiście najpopularniejszy mit, czyli dużo powtórzeń na redukcję, mały ciężar i w drugą stronę na masę mięśniową mało powtórzeń i duży ciężar. Na szczęście jest to mit wynikający z prostej przyczyny. Tak naprawdę my tutaj mamy mm, różne cele, aczkolwiek one tak od siebie się nie różnią, ponieważ mięśnie nie liczą powtórzeń, nie wiedzą, jaki mają ciężar, tylko jedyne co czują to opór. Oczywiście w zależności od tego, czy my skupiamy się na typowym wyniku siłowym, czyli chcemy być trójboistą, to jest co innego i co innego, jeśli my jesteśmy sport, jakby sportowcem wytrzymałościowym. Tam oczywiście w przypadku, no łatwo widać po sprinterach, że oni są mega dowaleni masą mięśniową, a maratończycy w drugą stronę, bo im nie jest to potrzebne. Jeśli chodzi o cele rekreacyjne, to zarówno w budowaniu można budować masę mięśniową na powtórzeniach jeden, pięć, jeden, pięć, sześć, dwanaście i piętnaście, tylko to nie są odcienie biało-czarne. Tak jak widać, to wszystko są jasnozielone, ciemnozielone i mocniej. Najbardziej optymalne oczywiście według badań jest między sześć a dwanaście, ale to nie oznacza, że my nie zbudujemy masę robiąc jeden pięć, czy nie zbudujemy powyżej piętnastu. Yy. I tak to, to samo, jeśli chodzi o stricte siłę. Siła oczywiście będzie ta absolutna, ona głównie będzie budowana przy powtórzeniach jeden pięć, sześć dwanaście, oczywiście powyżej piętnastu no to nie, ale taka siła funkcjonalna związana z masą, z naszą masą ciała jak najbardziej będzie też kształtowana. I teraz dlaczego to nie jest takie biało-czarne? Po pierwsze, jeśli mówimy o budowie masy mięśniowej, czyli hipertrofii, to każdy mięsień reaguje troszkę inaczej na powtórzenia, czyli te wysokoprogowe jednostki motoryczne, które będą być aktywowane, bo one są najważniejsze, jeśli chodzi o budowę masy mięśniowej, są aktywowane jakby w zależności od tego, jaki mięsień mamy. Czyli jeśli mięsień piersiowy, piersiowy większy ma głównie typy szybko kurczliwe, czyli potrzebuje w skrócie mniej powtórzeń, żeby rosnąć, no to wiadomo, że lepiej się sprawdzi sześć, dwanaście, jeden, pięć. Z kolei, z kolei kiedy mamy na przykład mięsień naramienny, szczególnie na przykład boczny, ten środkowy i tylny akton, on ma głównie te włókna wolnokurczliwe, więc te jednostki motoryczne będą się aktywować przy większej ilości powtórzeń. I tak możemy brać z każdym mięśniem. Oczywiście to są też ogólne rzeczy, bo każdy z nas będzie miał różne rozmieszczenie tych włókien y, szybkokurczliwych. I ogólnie osoby predysponowane do budowania masy mięśniowej mają więcej tych y, włókien szybko kurczliwych, dlatego też łatwiej budują masę mięśniową. Dodatkowo e, też e, ma znaczenie nasze tempo ćwiczeń, czyli kiedy my robimy sobie tempo, na przykład przysiad, pięć powtórzeń, ale tempo pięć, jeden, zero, zero, czyli pięć sekund w dół, sekunda pauzy, to, to zupełnie będzie miało inny wpływ na hipertrofię, kiedy my robimy sobie tempo jeden, zero, jeden, zero, kiedy robimy to bardzo szybko. Więc te też powtórzenia wtedy nie stają się jakby jakimś tym bardzo ważnym czynnikiem, jeśli chodzi o budowanie masy mięśniowej i tak dalej. Tutaj nie ma, yy, dlaczego nie mówię o redukcji? Bo tak naprawdę nie ma czegoś takiego jak trening ukierunkowany na redukcję tkanki tłuszczowej, ponieważ redukcja tkanki tłuszczowej to jest przede wszystkim deficyt kaloryczny i jeszcze kilka innych rzeczy, które nie da się jakby zmierzyć za pomocą y, powtórzeń, ponieważ tkanka tłuszczowa jakby nie, nie jest uzależniona od liczby powtórzeń, ale po prostu tego deficytu. My jedyne co możemy, to na, na, na tej redukcji wywołać deficyt poprzez większe spalanie kalorii oraz utrzymać masę mięśniową. Więc podsumowując, jeśli chcesz budować masę, budować siłę, nie przejmuj się w ogóle powtórzeniami. Oczywiście oscyluj w zakresie sześć dwanaście, ale też korzystaj z zakresów jeden pięć, korzystaj z zakresów powyżej piętnastu, jak najbardziej. No i tak bardzo ogólnie to są rzeczy, które będą powodować, że ten trening będzie łatwiejszy, nie będziemy się skupiać na pierdołach typu tyle na masę, tyle na powtórze, tyle na redukcję, a tak naprawdę e, przyjemność treningu będzie powodowała to, że on będzie urozmaicony, bo my powinniśmy właśnie skupiać się zarówno na budowaniu siły, na redukcji czy na masie i zarówno jakby na budowaniu tej wytrzymałości siłowej, czy po prostu ćwiczeniach, które będą miały dawać nam pompę, bo wiadomo, więcej powtórzeń, tym trochę więcej pompy.